Hej, witajcie moi drodzy, z tej strony ja, czyli Katsu. Zapraszam was na ciąg dalszy odcineczka z Don't Starve Together.
Typie, o. Dajcie mi to.
No a halo, ktoś ze mną? On jest...
Już, idę, jestem. Biję.
On jest teraz na mnie. Albo nie.
Nie, nie, bo na mnie.
Na mnie.
On się, jego się w ogóle da bić.
Tak.
Na mnie.
A masz, a masz.
E, we trójkę to jeszcze w dodatku easy. On nie wie na kogo.
Jak go klepiemy!
Trzeba zawsze go od plecków. O, ty, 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 ty.
Ała, walnął mnie.
Nie, niedobry. Dobrze, że on nie jest szybki.
O. No.
Ej, mi się jakiś pasek zapełnia.
Je.
Wiecie o tym? Jakiś pasek do bicia. A coś...
Może dostaniesz jakieś turbo.
Ale on spada. Ty, ty coś...
Ej, kurczę, bo ja nie mam gdzie...
Ej, a chcecie pobić słonia?
Moment.
O kurde, to za propozycja.
Chcemy, ale ja muszę zostawić rzeczy, dobra? Mogę? Please, weźmie mi ktoś zbroję, bo ja naprawdę jej nie mam gdzie wziąć, nawet ręce mam zajęte. Albo zaczekajcie tu na mnie, nie wiem, co chcecie, whatever. Narąbałam wam sześćdziesiąt drewna, to wiecie.
Ja też dużo narąbałam.
Bardzo się cieszę, kocham cię, ale no weź.
Co?
Jezu, gdzie ta lodówka stoi?
Co no weź?
What the fuck?
No właśnie, ja to samo mówiłam, ty.
Ej. Kurwa. Kto wyrzucił tą zbroję tu?
No, poczekaj.
Ja no mówiłam, że, żebyście jej przypilnowały chwilę.
Ty, Boże, jaki tam ty, ty w ogóle nie słuchasz, co się mówi.
Mama do mnie po prostu przy, przyszła.
Aha.
A kto rozstawił tak ambitnie pułapkę na ptakach?
Ja? A co?
Ej, ale jedna rzecz.
Tam się wkłada nasionko.
Aha. No to wstać.
Laski, jedna rzecz. Jak mi ktoś zabierze kwiatki na zgniliznę, to rąbnę.
Dla ciebie, powiem tak, dla ciebie wszystko jest nieambitne i to. Także nie dogodzisz, nie dogodzisz.
Nie spalać, nie spalać żywej kłody.
No ja wiem. Czekaj, bo ja ją w ogóle chciałam tylko przenieść do tej drugiej, o tu. O, patrzcie, ptak się już złapał.
No bo nasionko położyłam.
Cool, szybko. Ej, y, powiedzcie mi tylko, please. O kurwa, nie mam plecaka.
Please.
Gdzie mój plecak?
Jaki plecak?
Jakie zawiedzenie, gdzie mój plecak?
O nie.
Może upuściłaś gdzieś?
Kto ugotował, kto ugotował zgniliznę?
Ja.
Jezu, Katsu!
Masz mod, żeby tego właśnie unikać, to żeś...
Ale tam mi nie pisało, co to jest.
No to musisz dać predict.
O, to biorę, ale nie piszę nadal.
Ej, nie...
Tam ci nie ma napisać, tylko pokazać. Ej, nie ma mojego plecaka, ja pierdolę.
Tak.
A może tam przy trolu, Boże trolu, przy drzewcu. Z... O, tutaj coś leży, zobacz, jakiś plecak tu.
A ktoś idzie po tego ptaka?
Tu leży przy skrzyniach.
Ej, no jest w sumie tu plecak.
O ja pierniczę, jakim cudem.
No po
Dobra,
A kto chce iść
prostu...
nieważne jakim.
na słonia?
Ja chcę, tylko właśnie chcę z plecaka wyciągnąć
No idziemy.
To tu masz.
drewno.
Ja bym chciała sobie dzidę zrobić jeszcze jedną, ale potrzebuję złota.
O matko, faktycznie jest.
Nie ma nikt.
Ja nie mam.
Ja już nie mam, sorry. Dałabym ci, ale naprawdę. A ma ktoś deski?
Leżały tu gdzieś kiedyś.
Ja, ma, ja mam sześć.
Ja mam kwiatka. I trybiki znowu, nie wiem czemu.
Zrobiłby ktoś jeszcze jedną skrzynię, proszę, bo na drewno chcę.
Tak się mi uda, to zrobię.
Ja gotuję. Nie dotykać mnie. A bez patyka? Będzie garnek? Nie, co to jest? Potrawka. A jak dam dwa mięsa? Nie, to jest lasagna. Ugh.
Poczekaj, bo dopóki on jest żywy, to się nie psuje mięso.
Ale on się kiedyś umrze, wiesz?
No ale to przez chwilę, wiesz, to przedłuża. O, chyba sobie potrzebuję upiec grzybków na psychę, bo... Bo mi psycha siada.
Ja też psycha siada, nie wiem czemu.
Cicha ci siada. Ja chcę jajo gdzieś wyrzucić. Tylko nie wkład... Nie. O Jezu, ile drewna. Ja sobie pożyczę trochę.
No mówiłam, że idę zbierać.
Ty no, ale...
Nie ma za co. Fajnie, nie? Jeszcze narąbię.
Jezu. Psycho killer.
Ty myślisz, że dlaczego mnie drzewiec gonił?
No okej, dotarło.
Gdzie nas ze zbroję? No znowu ptak się złapał.
A ma ktoś jagódki jakieś?
Nie mam.
Yy, nie. Ja... A mam, sorry.
A teraz nie. Indyk!
Masz, weź sobie na następne czy coś. Trzy ci dałam, bo trzy też mam. A ja sobie tego grzyba na psychę potrzebuję upiec.
Imagine grzyby.
Imagine.
Już ja wiem, co to za grzyby, jak one psychę poprawiają.
Hi.
Najlepsze przecież na świecie. Grzybki, halucynki.
Od Pawełka dla Lucynki.
Już myślałam, że spełnia, nie?
Dała mu na walentynki.
Już chciałam krzyczeć.
Czemu?
Bo Gloomer. O, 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 a, a. Komuś szaszłyka?
Daj.
Niekoniecznie, ale przydałoby się za to więcej węgla na drugi garnek.
Nie, teraz idziemy na, idziemy teraz na słonia, co? Taki był plan pierwotny.
Dobrze, idziemy na słonia,
Dobrze, ale jeszcze jest noc.
A teraz idziemy na jakiego?
yy, ale na przykład w drodze powrotnej można zebrać węgiel.
No.
To naprawdę nie jest wielka fatyga.
Dobrze, dobrze. O, ja kaktusy widzę.
Ło, kaktusy są dobre. Idziemy na kaktusy.
Kaktusy są koks.
Zarąbiste.
Dobra, gdzie ten, gdzie ten słoń? Ty już poszłaś na niego?
No, trzeba znaleźć... No właśnie szukam. Trzeba znaleźć na podłodze takiego pierda, taką...
No to ja wiem, ten trop.
Taką ziemię. Boże, ty grasz w tą grę trzy dni czy trzy lata?
Ten, czekaj, my idziemy po tego słonia, bo jeszcze się rozdzieliliśmy, więc nie wiem w sumie.
No bo każdy szuka tropu.
No, kto znajdzie trop, no to...
Aha, dobra.
No to hura, to znalazł trop.
Patrz, i znowu tak było, że jakby pełni nie było. Przeleciała.
Ale nie, pełnia jest yy, dwunastego dnia. Czy tam jedenastego.
Mm. Nie wiem, ale ma, tobie też się pokazuje ten taki księżyc, co nie jest z modów, nie?
Nie, chyba nie.
Nie, on się normalnie pojawia.
No. I jest jakby po pełni.
Nie.
Nie, świeci się od lewej, a po prawej jest ciemno.
No. Znaczy nie.
Oj, szczęka.
Nie, czekaj. A nie, o, o złamany kołek, na co to komu? O kur... Wdepnęłam przypadkiem w pająki.
Ej, no i ma ktoś tego gnoja?
Nie.
Żeśmy się wybrali.
Ale mam bawoły. Kupa!
O!
Wiecie, że jak się nakarmi muchomorem świnie, to też robią kupę?
Wszystkim, jakie nakarmisz.
O, znalazłam książkę kucharską.
Możliwe, że ją wyrzuciłam gdzieś.
A, no to.
Książkę czy te pojedyncze kartki?
Książkę.
Jedno i drugie.
Jeju, ile tu jest pająków!
Gdzie ty jesteś? Pokaż ten raj.
No czekaj.
No nie, dobra, w sumie to tu są dwa kokony i gdzieś tam jeszcze był trzeci.
O, widzę.
Ale tu są już podwójne, to niedługo będzie potrójny.
Mhm, tak, bo tak.
Łazi ich tu od groma, gwarantuję.
Mm, nie kuś.
Bawoł, dawaj kupę.
Mieliśmy pójść na koalefanta i się zesrało.
No i dupa, nie ma słonia.
Bawoł się zesrał. Nie.
<laughs>
Pająk mi jebnął. Co za szmaciarz. Ej, co jest?
Ej.
Nie mogę znaleźć kolejnego śladu.
Ja idę po Glomera ogólnie. Bo jest pełnia. Teraz, dzisiaj.
Dobra.
O, ty się przemienisz w ogóle. Pandy.
Psy idą. Ja pierniczę.
O, z...
Katsu! Szykujemy się.
O,
Hop.
Chyba idą.
Py, py, py,
Mhm.
idą, idą.
piesek, nie mam zbroi. O, zos.
Już. U mnie był jeden.
U nas są już trzy.
A, no bo jesteście razem.
Cztery.
Cztery. Gdzie? Oż ty dziadu. Pięć.
Boże, coś tyle szykowałam.
Ta.
Jejku. Sześć.
No, i mnie tam nie ma.
Ej, ja cały czas otwierałam u Katsu drzewko umiejętności zamiast... Ech.
No.
No nie, no przeszukałyśmy cały teren, te ślady po prostu zniknęły.
Zniknął dziad.
Ej, tu jest.
No to kiedyś wróci.
Tu jest drugi. Patrz. Pyk. Aha, i teraz w tą stronę.
No i tam prowadzą. Tu.
Jak coś, to teraz będzie jasno i Sasza się zamieni w tam w coś.
Pyk.
Tak.
<laughs> To idziemy szukać tego słonia. Dawaj. No właśnie, ciekawe w co.
O, tu, tu, tu. O Jezu, szerszenie.
O, idzie...
Stawiam na kaczkę.
To jest gęś, ale...
Dalej prosto, dalej.
To zostawiam na gęś.
Osy, nie, to są szerszenie. Gdzie jest kolejny ślad? O, masz.
Tu.
U, dziwne radio. Dawaj.
Sionek, kim ty lubisz najbardziej grać w Don't Starve?
Patrz, ile desek.
E, ja zawsze gram takim harcerzem.
Jaka śmieszna trawa. O, harcerzem?
Ja wszyscy lubią tego harcerza.
Łoś.
A, harcerzem Walterem.
Czekajcie.
Tak, tak, dokładnie.
Ej, tu jest ten ślad. Dawaj.
Ej, patrzcie, co ja mam. Mam ziazie.
Co masz?
Tamtą stronę.
Ziazie. Ziazia. Chodź, idziesz ze mną.
Czyli co?
Blumera.
Tutaj, tutaj, tutaj.
No to dawaj, rozwijaj to, bo ja nie mogę jako łoś. O, nie toperze.
Tu.
Właśnie nie rozumiem, czemu nietoperze są jakby...
No właśnie, czemu nie są w jaskiniach?
Zaraz im rąbnę. No przynajmniej chciałabym, ale...
A kto wie, co robiło niebieskie grzyby?
Trochę średnio... O, jest! Tu jest!
I
No już widzę.
Nie wiem, upieczone coś tam robią.
słoń! Taki słodki, ma musimy go zabijać?
Tak. To poczekajcie, idę do was. Tak zmierzam trochę w tym kierunku.
Auć.
Boże, ja go nie mogę zaatakować w ogóle.
Drzewo.
Bo ta, ta, ta nim miota jak nie wiem, nie mogę go zaatakować.
Co, znowu drzewiec?
Ale to on za mną biegnie! O co ci chodzi?
O Jezu, nie mogę atakować. Chyba mi się włócznia zniszczyła. Nie, nie zniszczyła się.
O kur...
O nie! O, o, umieram! Weź go, weź go, please, bo umieram.
No staram się!
No tak, tylko on jest skupiony na mnie, fajnie.
A wy nie jesteście na bagnach?
No nie mogę go dogonić!
Co?
Co ty gadasz?
A wy nie jesteście na bagnach? Weźcie go w macki. A nie, bo dobra, to nie ten biom, sorry.
Nie, nie, nie. Zupełnie nie.
Nie mogę go walnąć.
Tego, że...
Ja polecam klatki. Klatki są najlepsze.
No ale na słonia?
<laughs> No bij go.
Nie wiem. Ja jedyne, co w tej grze robiłam, to cho- chodziłam po pająki.
Nie no, samego nie zabiję, no.
Stawiałam klatkę mnóstwo klatek.
No już, ja musiałam w ogóle zbroję i broń wziąć.
O, dobra, leży.
O, padł. Dobra, nasiono zjem.
Jak widzicie lód ogólnie, to kopcie, nie? Bo możesz dać trzy lody i mięso i to działa.
No, no.
No wiem. Tylko tego mi, tych największych mi nie ten. Największe sobie pościnam.
I tak śmiesznie trąbają.
Pampają.
<laughs> No tak mówią, każdy innym, inną trąbką gada.
Tyle? Już ci się skończyła pochodnia?
Nie, schowałam.
Weź jeszcze może to drzewo chociaż.
Ale to się, poczekaj, bo się jeszcze zapala od siebie.
No to nie, to jest za daleko już.
Nie, to nie, to jest daleko.
To było niższe.
Katsu, Sasza, zupa.
Przecież idę.
Zupa czeka.
No gdzie czeka?
O, jagódki odrosły trochę.
Co to tu przyleciało?
O, to jest Ziazia, poznajcie Ziazię.
O, jaki fajny!
<laughs> Akurat zaczął skakać. Tego proszę nie bić.
Siema, kim ty jesteś?
Tego proszę nie bić i to proszę szanować. Od tego, patrzcie, jak, jak staniesz, jak staniesz przy nim, to zacznie ci rosnąć psycha.
Dobra, co to jest? O, do, o daj, dobra, bo ja mam prawie połowę. Teraz mnie będzie coś bić.
No to ja mam grzyba dla ciebie.
Jaki fajny!
O, patrzcie, Ziazia śpi. No, kto, kto, kto to zrobił?
Pięć mięs. Ale co?
Zabrał z tego.
To nie ja. Tu leży na, na ziemi.
Nie no, weźcie sobie. Kto tam chce?
Ja se chcę
Zaraz
O, wiesz co, ja
ugotować, ale nie mogę,
będzie na...
sobie zjem, bo mam w sumie mało.
bo jest jeden garnek.
A ja w sumie, wiecie co, ja zobaczę, czy ja mogę zjeść dżem, bo chyba nie.
Gdzie no?